Telewizja się zmienia, ona też, ten, ten rynek ulega bardzo dużej fragmentaryzacji, tak więc tych, ja pamiętam z czasów mm, swoich seriali wiele lat temu, gdzie tych kanałów de facto były tylko cztery, dzisiaj tych, tych miejsc, gdzie możemy obejrzeć serial, już abstrahując od tych wszystkich internetowych tworów, jest bardzo wiele. To samo też tyczy samych widzów. Ja jestem akurat widzem, który ogląda sporo seriali, zazwyczaj są to jakieś platformy, ale też dlatego, że one dają możliwość oglądania rzeczy, do które, które do tej pory były zupełnie niedostępne. I to już abstrahując od filmów jakichś amerykańskich, to, to jednak jest i, i cudowne kino francuskie, i hiszpańskie, czy to hiszpańskojęzyczne, nawet te wschodnie czy skandynawskie cudowne tytuły. Więc to dobrze, że ono się zmienia. Faktycznie ról kobiecych jest, jest coraz więcej i to dobrze, bo mnie akurat nic tak nie wzrusza na, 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 na ekranie telewizora jak kobiety. Ja lubię pracować z kobietami, bez względu czy to jest plan zdjęciowy, czy jakieś inne zajęcia, którymi się param. Lubię kobiety za ten rodzaj e, takiej e, ekspresji, którą od razu widać i, i energii, którą ze sobą niosą. Paulina Chruściel jest tego idealnym przykładem. E, Jest bardzo żywą, świetnie przygotowaną osobą, która nie boi się ciężkiej pracy, nigdy, nigdy na tym planie nie narzeka, a miała naprawdę wymagający projekt, bo, bo zazwyczaj w serialach jest tak, że tak, nawet jeżeli ktoś gra główną rolę, to, no to jednak to jest jakiś procent tych pozostałych scen. W przypadku Pauliny, z tego co pamiętam, to scen bez jej udziału to są dosłownie pojedyncze sceny. Ona grała od rana do nocy każdego dnia. To jest, to jest, to jest ogromny wysiłek na planie, ogromny. Też każdy z nas ma świadomość, że każda z tych scen oglądana jest przez parę milionów ludzi, więc, więc no nie można odpuścić. A ta dbałość o detale jest tym, co, czym udaje nam się pokonywać potencjalną konkurencję, więc wielkie chapeau bas dla niej, bo, bo wykonała niesamowitą pracę i, i pewnie tylko ona sama wie, jaką cenę za to zapłaciła pod względem zmęczenia czy mm, nieobecności w domu.